Witam. Otrzymałem właśnie paczuszkę. Kupiłem sobie kogutka. Nie wiem, czy tu jeszcze będzie widać, pewno nie będzie widać, chociaż nie, już widać go dobrze. Podnieść troszeczkę. To jest hamburski. Widzę, że żywy kogucisko. Wierci się, jak całą noc łaził, to kiedy odeśpi to. Mam do niego 6 kurek. Właśnie hamburskich. I tak szczerze powiedziawszy, no mam koguta, ale tamten mi się nie bardzo podobał. Nie ma takiego grzebienia. On powinien mieć różyczkę, tak jak ten. No tam wiele tamtemu brakuje. Tak trochę się obawiałem, że mogą być niezbyt ładne młode po nim, więc postanowiłem sobie kupić. Teraz będziemy otwierać paczuszkę i obejrzymy. Tu właśnie jest moje stadko kurek hamburskich. I oto kogutek, tak jak wam wspomniałem. Grzebień nie tak jak być powinien, powinien mieć różyczkę. Dzwonków praktycznie nie ma. No nie jest to jakiś taki kogut, już nie mówię wystawowym, ale jakiś taki. No otrzymałem go gratis. Szczerze powiedziawszy, kupiłem sobie wtedy tych 6 kurek. Dostałem go gratis, więc no gratis, no sami widzicie, na czym gratisy polegają. Ten widzę w pudełku pieje, zaraz będę wyjmował go. Myjemy. Kogut, o, sam wyskoczył. O, masz, już się piorą. Jeszcze powiedziałem, że niewyględny kogutek mój. No, pokaż ty się chociaż. Jest, widzę, że troszeczkę mniejszy od mojego. Tak więc pewno i młodszy. No i stąd może ta agresja tamtego. Nic, zobaczymy. Ja myślę, że na pewno na przywitanie będzie taki dzień takiej przepychanki. Kogutek nie jest zadowolony. A jak tam kurki? Na razie siedzą w spokoju. No nic. Myślę, że kurki bardziej szczęśliwe jak kogutek. No, będą się ogrzać. No jeśli będą się bić mi, to będę musiał oddzielić na jakiś czas. Tak, żeby był w pobliżu, ale jednak nie razem. Chociaż może widzę, teraz się kręci, a on chce pokazać swoją wyższość tamten jednak. No wiadomo, jego stado, jego kurnik, jego dziewczyny. Więc tak chce pokazać, że rządzi. Myślę, że to się zmieni niebawem. I się zaprzyjaźnią.